O, to jest ciekawe. Rysując kolorowe linie, połącz ze sobą kształty z kolumny 1 i 2, <clears throat> które utworzą figurę z kolumny numer 3. Zobacz. Tu mamy figury, a tu mamy te figury przecięte na dwie połówki. Co trzeba dołączyć do tego, żeby powstała jedna z figur? Stąd.
To jest ten kawałek.
Mhm. I jak połączysz te dwa kawałki, to co powstanie?
Koło. To jest koło.
Świetnie! Brawo!
Mhm.
A to jest jakiś deltoid.
No, co to może być nawet kwadrat, tylko tak dziwnie wygląda.
A to jest taki dziwny deltoid.
<laughs>
<laughs> No dobra, nie będziemy.
Nie, chyba raczej
A to trójkąt to jest prostokąt.
A to co to jest? Co to jest?
powiedział.
Trójkąt.
No właśnie.
A to jest...
A żeby powstał taki trójkąt, to co musisz ze sobą złożyć? Jakie dwa kawałki?
No to z tym pomarańczowym się w ogóle nie zgadza.
Świetnie. A żeby powstał taki kwadrat, to jakie musisz złożyć kawałki ze sobą?
Ale to jest deltoid.
No niech będzie deltoid. To jakie kawałki złożysz ze sobą, żeby on powstał?
Tak.
No jasne, super.